Dzień dobry Państwu. Część trzecia. Dzisiaj dostaliście dwie części naraz, bo wtedy, kiedy kręciłam jakieś 3 tygodnie temu film poprzedni, to coś mi tak niefortunnie po prostu przerwało, ale dzisiaj przejrzałam ten film i stwierdziłam, że nie będę go wyrzucać, nie będę dzisiaj powtarzać tego, co już powiedziałam, a po prostu przejdę dalej. I w poprzednim filmie właśnie skończyłam na poczuciu zimna w czasie żywienia się roślinami, ale jeszcze chciałabym dodać tutaj do całego tego, całej tej kwestii zakwaszenia organizmu, chciałabym dodać, że zakwaszenie organizmu sprzyja wielu chorobom i są to choroby takie jak nowotwory, cukrzyca, nadciśnienie tętnicze, miażdżyca, reumatyzm, osteoporoza. I oczywiście powtórzę, że zakwaszony organizm sprzyja rozwojowi wszelkich patogenów, w tym pasożytów, które również są odpowiedzialne za nasze choroby. Jedzenie roślinne alkalizuje organizm i niweluje ten problem z zakwaszeniem organizmu, co oczywiście już kiedy zalkalizujemy swój organizm, kiedy on będzie bardziej właśnie alkaiczny, no to jakby przeszkodzimy w tym rozwoju i wręcz nie damy odpowiedniej pożywki dla tych organizmów, które są w nas. Ja w ogóle twierdzę, że tych organizmów w nas nie powinno być, żadnych bakterii, bo o ile w tym systemie mamy te ciała materialne, teraz mamy ciała materialne, kiedyś my mieliśmy ciała subtelne, mogliśmy się zagęścić, w naszych organizmach nie było żadnych innych organizmów, które mogłyby wpływać na naszą świadomość. Ja Państwu podlinkuję jeszcze taki film, myślę, że go jeszcze gdzieś mam zapisanego i tam jest mowa o tym właśnie, jak te pasożyty wpływają na naszą świadomość. Dlatego uważam, że jedzenie zwierząt i produktów odzwierzęcych, czy jedzenie bardzo mocno w ogóle przetworzonych pokarmów jest dla nas kompletnie niekorzystne. I co jeszcze bym chciała dodać? Bardzo zakwasza organizm kawa i mimo, że wypłukuje różne, <clears throat> przepraszam, mimo, że wypłukuje różne minerały z naszego organizmu i ja się o tym bardzo mocno ostatnio przekonałam, ponieważ ja zrezygnowałam z kawy takiej kofeinowej.
Bo ta kawa mi po prostu szkodziła. Ona mi podnosiła bardzo szybko ciśnienie, co podobno kawa nie podnosi ciśnienia, ale podnosi. Ja jestem przykładem na to, że podnosi, Mariusz zresztą też. Zresztą my jakby kiedyś był taki moment, że ja zrezygnowałam z kawy, ponieważ ona mi w ogóle nie smakowała. Właśnie w tych początkach moich tej drogi owocowo-warzywnej. Ja ją po prostu samoistnie odstawiłam i przez dłuższy czas ja jej nie piłam. Później ją znowu zaczęłam pić, ale zauważyłam, że po tej kawie właśnie rośnie mi ciśnienie, a przede wszystkim puls, wiecie? No i to jest chyba związane z tym, że kawa podnosi bardziej adrenalinę i my pijąc kawę, to nasz organizm jest spięty i jest gotowy do ucieczki, czyli tak jakbyśmy byli w zderzeniu z jakąś groźbą, z jakimś zagrożeniem dla nas. I w moim przypadku się to sprawdza i ja z kawy zrezygnowałam, natomiast bardzo lubię smak kawy i zaczęłam sobie kupować kawę bezkofeinową, z tym, że na początku była to kawa kupowana w takim sklepie normalnym w markecie, bezkofeinowa, tutaj to się nazywa Decafe, ale zaczęłam czytać na jej temat, że ona jest jakby pozbawiona tej kofeiny chemicznie, więc jest to niezdrowe i jeszcze bardziej zakwasza organizm. No to dowiedziałam się, że są kawy bezkofeinowe, które są w sposób naturalny pozbawiane tej kofeiny poprzez jakoś tam jej zaparzanie. No nie chcę mi się już, wiecie co, nie pamiętam już tego procesu, ale jeśli jesteście zainteresowani, możecie sobie poszukać. To jest kawa biologiczna i w sposób jakiś tam biologiczny pozbawiana właśnie tej kofeiny. No i ja uważałam, że ja mogę sobie jej pić do woli. A otóż nie. Otóż okazuje się, że ta kawa również zakwasza organizm i również wypłukuje minerały. I kiedy ja ją zaczęłam pić, to wyobraźcie sobie, że zaczęła mi drgać powieka od oka i ja nie umiałam sobie z tym poradzić. Zaczęłam robić zakwas z buraka i jeszcze jedna z naszych widzek podarowała nam trawę jęczmienną, taką dobrej, bardzo dobrej jakości. I tę trawę piłam plus właśnie zakwas z buraka i wtedy to oko przestawało drgać, ale ja tą kawę dalej piłam. I później już nawet właśnie ten zakwas z buraka nie pomagał, więc ani ta trawa jęczmienna, więc no, trzeba było kawę odstawić, bo no, to było uciążliwe bardzo, bo zapewne później zaczęłyby się pojawiać jakieś inne dolegliwości, bo to jest objaw wysiewania witamin z grupy B i magnezu oraz potasu. Więc no, to są bardzo niekorzystne kwestie, jeśli pijemy coś, wprowadzamy do swojego organizmu coś, co wysiewa konkretne minerały, które nam są bardzo potrzebne. Widzę, że tutaj mój kociak tutaj rozrabia i ma parcie na kamerę. No ale trudno, bo ja już chyba piąty raz to zaczynam nagrywać. I jeśli ja bym ją wyniosła stąd, no to ona by po prostu też bardzo miauczała pod drzwiami, no i tyle. To też by mi nie dała tutaj podziałać. Więc to odnośnie kawy. Herbata też zakwasza organizm. Też zakwasza organizm. Czarna herbata. Myślę, że zielona herbata, bo ona też posiada te jakieś tam teiny i zielona herbata, ona pobudza mocno. Myślę, że też nie jest do końca zdrowa dla naszego organizmu. Ale ostatnio odkryłam herbatę rooibos. I ta herbata po prostu jest rewelacyjna, bo to nie jest herbata, to jest po prostu jakiś tam krzak, jakiś krzew, z którego robi się napój herbaciany. Co jest wspaniałe w nim, to jest to, że on był fermentowany uprzednio i właśnie ma przez to bogactwo składników żywiących nas, więc to jest rewelacyjna rzecz. Więc ja tą rooibos polecam, poczytajcie sobie, a jest przy okazji bardzo smaczna, bardzo smaczna. I teraz słuchajcie, wracam do tej kwestii związanej z zimnem, z poczuciem zimna. Poczucie zimna pochodzi z nadnerczy. Nadnercza to jest bardzo długi, jeśli chodzi o to, żeby je jakoś przywrócić do równowagi, przywrócić w ogóle nasz organizm do odpowiedniej filtracji, to jest bardzo długa droga. No i ogólnie rzecz biorąc, właśnie ostatnio to bardzo dużo ludzi ma problemy skórne. Łuszczyca, zapalenia atopowe skóry. To jest wszystko związane z zakwaszonym organizmem i z przerostem grzyba w naszym organizmie. Nawet ostatnio w mojej rodzinie dziewczyna, która miała od maleńkiego zapalenie atopowe skóry, no, ówczesna medycyna to jej po prostu tylko jakby rozniosła tymi różnymi sterydami, maściami, rozniosła jej tą egzemę praktycznie na całe ciało. To było dziecko, które pamiętam, 3,5-letnie, które siadając na toalecie przyklejało się do deski klozetowej, bo wiecie co, ona miała wysięg tych takich płynów limfatycznych. Po prostu to było tak wszystko zaognione, że to dziecko się bardzo mordowało. Wiem, że sprowadzali kiedyś maść z zagranicy i ta maść jej bardzo pomogła, bardzo. Z tym, że wiecie, to były sterydy, to były bardzo silne maści i ona już w tej chwili ma powyżej 30 lat i ona do tej pory się morduje po prostu z tymi problemami skórnymi. Ona zauważyła sama, że to się wszystko pięknie poprawia, kiedy ona jest na diecie roślinnej. Stricte, ale ona też bardzo dużo lubi jeść, jadać węglowodanów i ona nie była na diecie surowej, a na diecie wegańskiej po prostu. Ale i tak czuła poprawę, z tym, że jedząc po prostu węglowodany, jedząc jakieś tam kasze, zboża, takie rzeczy, to mimo wszystko też jej to wszystko wychodziło z powrotem. I w tej chwili okazało się, co? Że ma przerost kandidy. No i wcale się nie pomyliłam i mówiłam jej przez ostatnie lata, że jest to przerost grzyba, nie chciała słuchać. Wiem, że wyszukiwałam dla niej bardzo mnóstwo materiałów, nie chciała słuchać. Natomiast w tej chwili przyznała rację i okazało się, że ma bardzo duży przerost właśnie grzyby candida w swoim organizmie. Ja to tak właśnie mówię gwoli po prostu świadomości, bo wiem, że wiele osób boryka się z takimi problemami skórnymi. Wszystkie te egzemy, wszystkie, na przykład moja córka z weganizmu przeszła na wegetarianizm w tej chwili, to nie dość, że tam ma problemy teraz z wagą, no bo organizm przez wiele lat odzwyczaił się od danych pokarmów i już w tej chwili jest nietolerancja na nie, więc jeśli jemy rzeczy, pokarmy, na które mamy nietolerancję, to będziemy tyć. To raz, a dwa, właśnie zaczęły się pojawiać egzemy. No, ale wiecie co, nasze dzieci są mądrzejsze od nas <laughs> i one muszą same przerobić i same dojść do pewnych kwestii, żeby zrozumieć, co im tak naprawdę szkodzi. Ja mogę mówić, ale po prostu każdy chyba ma swój rozum i musi na swoją jakby swoje przejść, swoje przerobić. No i tyle. I teraz o co chodzi? Dlaczego mówię o tych problemach skórnych? Mówię o problemach skórnych, dlatego że w tej chwili jest to nasz główny filtr. Wątroba i nerki nie działają tak jak należy, są przeciążone i dlatego wszystko po prostu, ta skóra jakby przejęła pierwsze skrzypce, jeśli chodzi o filtrowanie, jeśli chodzi o czyszczenie naszego organizmu. Dlatego bardzo często ludzie mają problemy ze skórą, bo skóra się, ja sama widzę, Właśnie ostatnio mówili pod tym filmem pierwszym, pisaliście, że niektórzy pisali, że mam ładną cerę. Ale wiecie co, jeśli ja tylko zacznę jeść coś niestosownego, bo tak jak mówiłam, zdarzało mi się to, to ja od razu mam wypryski, może nie tyle co wypryski, co ta cera staje się, no widać, że ona coś jej dolega, jest taka, takie plamki się robią, ona jest tak jakby, tak jak podobnie jak wygląda cera z tym problemem z krwinkami, z tymi wybroczynami. To właśnie są takie małe jakieś, może one nie są jakoś tam bardzo widoczne, bo kiedy nałożę jakiś tam makijaż, to nie widać, ale tylko właśnie zaczynam jeść coś niestosownego, to ta cera właśnie się zmienia. I teraz ja Wam podlinkuję, co prawda to jest angielskojęzyczny kanał z kobietą, która ma na imię Lisa i ona jest witarianką. Ona miała okropne problemy z cerą. Ona miała wybroczyny, krosty straszne. Ona, wiecie co, niektórzy mają taki problem z takimi krostami wręcz ropnymi, czy mocno czerwonymi, takie duże te krosty, ale to wszystko świadczy o tym, że w naszym organizmie dzieje się coś złego. Wszystko, co dzieje się wewnątrz nas, po prostu w jakiś sposób działa na naszą skórę, bo to jest właśnie filtr. I ona opowiada swoją historię, ja Wam podlinkuję film jej, gdzie właśnie pozbyła się tego problemu. I w tej chwili ma piękną, gładką skórę, dlatego ja przyznam Wam szczerze, że owszem, wiecie co, jeszcze tutaj na łokciach Wam pokażę. To, co tutaj mam, to teraz jest zaczerwienienie, bo opieram ręce o kant stołu, ale tutaj na jednym łokciu i jak na drugim jeszcze troszeczkę mam taką troszeczkę zabrązowioną tutaj tą skórę. I tu tak samo. Natomiast łokcie mam już gładkie i to jest za sprawą właśnie mojej diety. A miałam właśnie tutaj taką łuszczącą się skórę, bardzo mocno łuszczącą się i taką mocno brązową. No oczywiście to jest powolny proces, ale jeśli chodzi o skórę twarzy, jeśli ja jem na surowo, stricte roślinnie, owocowo, roślinnie, to ja właśnie taką twarz mam, z czego jestem bardzo zadowolona. Mam 53 lata, więc zmarszczek też za bardzo nie mam.
Co jeszcze dieta roślinna dla mnie zrobiła, to jest to, że miałam 100% siwych włosów. Moje włosy były w 100% siwe. Więc kiedy przeszłam na dietę roślinną, to zaczął przywracać się pigment. Ja myślałam zawsze, że od stresu moje włosy są siwe. A wiecie co? Możliwe, że kortyzol wpływa na to, bo tak jak kortyzol wpływa na nerki bardzo mocno. Jeśli chcemy przywrócić swoje nerki do równowagi, to musimy wypracować sobie jakiś sposób, żeby się wyciszać. I jeśli chodzi o moje włosy, to w tej chwili nie widać tego, bo akurat mam świeżo położoną farbę, bo ja byłam, no moja córka to mówi, że ja byłam ciemną blondynką, ale ja byłam taką jasną szatynką, o powiedzmy to tak. Zawsze się uważałam za szatynkę. I właśnie ze względu na te moje siwe włosy zaczęłam farbować je na taki kolor, żeby po prostu nie było tak szybko <laughs> widać odrostów. Natomiast nie widać w tej chwili, ale ja mam już w tej chwili jakieś dobre 40% swojego koloru włosów. Tak mi się przywraca pigment i powiem Wam, że u Mariusza jest to samo. U Mariusza jest to samo. Co mnie bardzo to też no, zaskoczyło. Mariusz też wygląda młodo. On jak na swój wiek, on jest po 60, to też wygląda młodo. Także uważamy, że jest to też efekt tej diety, tego sposobu żywienia się, powiedzmy to tak. Więc to było o włosach. Teraz te nadnercza i ten kortyzol, właśnie powinniśmy znaleźć sposób wyciszania się i stres absolutnie nie sprzyja temu, żeby przywrócić równowagę w sobie. Stres potrafi być też winowajcą wielu, wielu schorzeń. Na przykład jeśli chodzi o nadciśnienie tętnicze, to macie stres, macie miażdżycę i macie chore nerki. I to jest przyczyna właśnie, ale też otyłość i też nieodpowiednie żywienie się. To też jest właśnie problem związany z nieodpowiednim żywieniem się. Jeśli chodzi o nadciśnienie tętnicze, które ja miałam i na które brałam 3 tabletki, to w tej chwili nie biorę żadnej. Nie biorę żadnej. Odkąd jestem na surowym jedzeniu, nie potrzebuję tabletek na nadciśnienie.
Więc tak, zimno czujemy przez nadnercza. One niewłaściwie filtrują, one są upośledzone, tak w cudzysłowie oczywiście powiem. Potrzebują oczyszczenia nerki, potrzebują odpowiedniej diety, odpowiedniego oczyszczenia, myślę. Tam są też różne kanaliki pozatykane. W ogóle ogólnie mamy pozatykane kanaliki przez tą tradycyjną dietę, kanaliki limfatyczne. Tam są pozatykane kanały, tak jak na przykład w naszej wątrobie są też pozatykane kanały. Ja to czuję bardzo wyraźnie, dlatego też będę przeprowadzać czyszczenie wątroby. Natomiast jeśli chodzi o nerki, to z tego, co czytałam, doświadczenia różnych osób, to na przepchanie tych kanalików działa jedynie głodówka i to sucha, czyli nie picie, nie jedzenie. Niektórzy robią takie głodówki na przykład przez jedną dobę. Głodówka sucha liczy się podwójnie jak głodówka wodna. Dlaczego głodówka sucha? Widocznie to ciągłe płukanie nerek, gdzie zwróćcie uwagę, że zachęca się nas do picia ponad 2 litrów wody dziennie. Zwykłe picie wody przepłukuje nerki i to nie sprzyja filtracji. Więc suche posty, gdzie się nie pije, nie je, dają odpocząć tak nerkom, że one zaczynają powoli powracać do balansu. I tu chyba dokładnie chodzi o nadnercza. Natomiast właśnie z tego, co wyczytałam, z wypowiedzi tych, którzy robili sobie takie suche posty, to właśnie mówili, że suchy post właśnie rusza nerki, że one dopiero wtedy zaczynają prawdziwą filtrację. Więc też warto się też tym zainteresować. Ja jeszcze nie jestem na tym etapie. Ja przez dłuższy czas na pewno będę na postach sokowych. Obecnie jestem na poście dr Dąbrowskiej, bo czułam, że potrzebuję tego postu, bo też już zaczynałam mieć zakusy, pokusy na gotowane jedzenie, więc od razu reset dla organizmu i obecnie jestem na takim poście dr Dąbrowskiej. W wersji surowej, zaznaczam, w wersji surowej. Więc jeśli chodzi o nerki, to jest To jest to. Natomiast co jeszcze jest odnośnie tego poczucia zimna? Ponieważ bardzo szybko trawimy, to nasza wątroba nie jest przeciążona, nie musi pracować non-stop. Jeśli jemy mięso, jeśli jemy takie tłuste, ciężkie potrawy, ja na przykład w tej chwili nie mogę jeść za dużo tłuszczu, bo tłuszcz mnie wręcz uziemia, tak jak, prawie że tak jak gotowane jedzenie. Ale ja mam wycięty woreczek, ja mam zapchaną wątrobę, więc ten tłuszcz nie sprzyja mi, więc mogę jakieś tam małe ilości, najlepiej jeśli go w ogóle nie jem, to wtedy najlepiej się czuję, przyznam Wam szczerze. Natomiast kiedy wątroba nie jest właśnie obciążona tą ciągłą pracą, to mamy często poczucie zimna. I wtedy właśnie dlatego się dużo poleca się na diecie surowej aktywność fizyczną i przy aktywności fizycznej to poczucie zimna jakby się minimalizuje, bo oczywiście kiedy zaczynamy się ruszać, poprawia się krążenie i po prostu zaczyna nam być ciepło. Wielokrotnie, kiedy nam siedzimy w domu i nam jest zimno, marzną nam ręce, marzną nam dłonie, to my zaraz wychodzimy na zewnątrz, na spacer, szybki marsz, poprawia się krążenie i wtedy czujemy ciepło. Ludzie, którzy jedzą na surowo, zwłaszcza owoce, i którzy są bardzo długo już, którzy mają generalnie oczyszczone nerki, mają balans w swoim organizmie, już tego zimna nie czują. Natomiast co jeszcze jest ciekawe, to jest to, że uwaga, słońce nas zakwasza i dlatego czujemy ciepło. Natomiast zimno jest alkalizujące i dlatego jeśli jemy przy takich nieoczyszczonych nerkach, jeśli jemy owoce alkalizujące, to możemy takie zimno właśnie czuć. Ale to, tak jak mówię, dobrze jest wtedy jakaś aktywność, wprowadzić sobie jakąś aktywność fizyczną, jakieś ćwiczenia, jakieś spacery, czy jazda na rowerze też świetnie poprawia krążenie. Także to tyle mam do powiedzenia i wiecie co? Ja patrzę, że ten film już ma ponad 20 minut, więc ja myślę, że skończymy na tym i o zaśluzowanym organizmie powiem w następnej części. Wiecie, żeby te po prostu filmy nie były takie długie po godzinie, czy tam ponad godzinę, no bo ja wiem, myślę, że takie 20-minutowe filmy słucha się, takich filmów się słucha po prostu łatwiej, lepiej. No dobra, to do następnego. Do usłyszenia. W następnym powiem o tym zaśluzowanym organizmie, jakie my mamy doświadczenia. Jeśli chodzi o zimno w organizmie, my mamy takie doświadczenia. Wiem, że nasze nerki jeszcze nie filtrują.
Co jeszcze mogę powiedzieć, jeśli odnośnie jeszcze może wrócę do pierwszej części, bo mówiłam tam o jedzeniu glutenu. Gluten w tej chwili jest bardzo agresywny i rozwala nam jelita i nasze jelita mają takie mikro nieszczelności, mikrootwory, które przepuszczają organizm, przepuszczają treść jelit do naszego organizmu i stąd właśnie problemy ze skórą u wielu, wielu osób. Podobno zjedzenie batonika typu Mars, takiego wiecie co, w środku ma taką ciągnącą, pyszną masę, niby karmelową. To podobno jeden taki baton już potrafi rozwalić jelita i zrobić kompletną rozpierduchę w jelitach, jeśli chodzi o tę systemową równowagę. A już na pewno ziemniaki rozszczelniają jelita i rozszczelnia jelita pieczywo i wszelkie mączne potrawy. I stąd właśnie u wielu, wielu osób są problemy z cerą i problemy z wypryskami, z różnymi właśnie takimi kwestiami. Dobrze jest sprawdzić sobie, jeśli ktoś nie wie, dobrze sobie sprawdzić, pijąc sok z buraka albo zjadając buraki i trzeba wtedy sprawdzić nasz mocz, jak on wygląda. Jeśli siusiamy na czerwono, to znakiem tego mamy rozszczelnione jelita. I wiecie co, kiedy doprowadzi się do balansu nasze jelita, kiedy właśnie się przestaje jeść te pokarmy glutenowe i mączne, ziemniaki i tak dalej, no to wtedy wyobraźcie sobie, że po wypiciu soku z buraka, czy tam zakwasu z buraka, zakwas z buraka jest generalnie petardą. On ma tak duże bogactwo składników żywiących nas, przenajróżniejsze tam składniki, witaminy, minerały. Naprawdę go serdecznie polecam. Ja go robię i go piję, bo naprawdę czuję, że jeśli chodzi o właśnie witaminy z grupy B, to on mi je świetnie uzupełnia. I ja miałam na to doświadczenie z tym skaczącym okiem. Więc po wypijaniu właśnie soku z buraka nie ma już tego, że siusiamy na czerwono, więc warto sobie taki test przeprowadzić i sobie przemyśleć właśnie, bo przenikanie właśnie nawet takich mikroskopowych ilości treści jelitowej bardzo źle sprzyja naszemu organizmowi. Dobra, słuchajcie, to tyle na dziś i do następnego.